Bardzo źle.
Ile tej emerytury pani jest? Chociaż trzy tysiące?
Ile?
Trzy tysiące jest chociaż tak standardowo?
tysiąc osiemset. Mąż pracował dwadzieścia pięć lat na kolei w tym był.
I dobra emerytura chyba nie.
A skąd to szukali? Przez oszukiwanie.
Pani byleby dobrze rządził.
Nie mam, bo wie pan co? Na leki nie mam. Poszłam do apteki, nie mam na leki.
No, jak się żyje emerytom teraz? Takie też pytanie.
My się to się wyśmiały z nas i nie dały.
Rozumiem. A nie wiem, da się na czymś oszczędzić, jak pani myśli? Przy takiej emeryturze chyba nie.
No na czym ja oszczędzę?
Na jedzeniu da się oszczędzić? Da się rządek oszukać?
W życiu.
A woda, prąd, takie rzeczy?
No. Taki prąd przyszedł, mój Boże kochany.
No bo teraz mamy najdroższy prąd w Europie, jak pani to ocenia?
Oj, bardzo źle.
Czemu rząd z tym nic nie robi? Powinny być jakieś bony, zniżki?
Powinny być. Nie, nie chcemy zniżać, tylko żeby było sprawiedliwie.
A nie wiem, na wodzie da się oszczędzić, gazie, na takich, przekręca pani kaloryfery, że tak powiem.
No jak się, no jak się oszczędzi, chłopie? Muszę wziąć,
No nie da się, no bo czynsz na co pani najwięcej daje? Czynsz?
ja to nie w bloku, ale cztery tony muszę węgla kupić.
Bloku, a? No to węgiel, a węgiel jest tysiąc pięćset ponad pewnie.
No i po dwa sześćset pięćdziesiąt płaciłam.
Czy cztery emerytury pani idą na węgiel rocznie?
No na węgiel.
A jak pani była sama, powiedzmy, to cztery by poszło.
Bo jestem sama.
A, to pani jest bez męża.
Tak. To tak, to tak robią?
A, to, to jest różnica.
Z czego? Poszłam do apteki i idę z płaczem prawie, bo nie ma za co kupić leków, nie.
To, to jest... Bieda, może każdy ma swoje problemy. Jak w ogóle coś zostaje pani na życie, jak pani to wszystko płaci już? Te wyda...
Chleb i herbata.
Czy na chlebie, herbacie trzeba żyć, żeby tylko przeżyć, tak?
I margaryna.
Żeby... Ojej. Nawet margaryna już poszła do góry, masło, dziesięć złotych.
No, no wszystko poszło. Co one sobie wyobrażają? Wczasy mają pozałatwiane, Sylwestry już mają pozałatwiane. Czy co, ja pójdę?
Właśnie, dlaczego na przykład pos... dlaczego poseł ma trzydzieści tysięcy emerytury, a pani ma tysiąc pięćset, czy tam osiemset?
No, no, no ja nie wiem dlaczego.
Dlaczego takie różnice? Ktoś pracował tyle samo lat.
I przecież pracowałam. I ciężko pracowałam.
Yy, da się na czymś oszczędzać? Jak to wygląda?
A to na, a no, no to ino na tym, bo ciepłej wody mało się używa, ino zimny więcej.
Prąd, woda, gaz. Czy pan już w zimnej, już pan nie włącza gorącej wody, tylko na zimnej.
No nie tyle, co się wykąpa.
No tylko do kąpania, rozumiem.
No.
A na prądzie, przy zgaszonym świetle pan żyje, jak to wygląda? Czy normalnie pan wszystko włącza na...
Prąd, no to różnie jest, wie pan. No. No. Jest y, raz więcej, raz mniej, no.
Ta czternastka coś pomaga według pana?
A no dużo, dużo to pomogło, no.
A dostał pan pełną czternastkę czy okrojoną?
Nie, pełno, bo z, z, za, ma, za małe je to pełno.
Pan pełną. A, no pan ma emeryturę, to... Jak sobie ten rząd radzi z tą powodzią? Jak, jak pan to wszystko widzi? Zadowolony pan z tego rządu, czy nie?
No nie za bardzo.
Za bardzo.
Nie za bardzo mi się ten... To,
Coś źle zrobił? Czy za mało robi, jak pan myśli?
niby podają tam, gdzie była największa, ale w innych miejscach w ogóle tego nie podawały. Dopiero jakiś redaktor się wziął i tam...
Czyli za późno rząd zareagował?
No o to chodzi i dopiero się tam wzięły.
Więcej tych zbiorników powinni po, e, zbudować teraz, zrobić?
Powinny, powinny tego zrobić, bo tak to...
No bo już było tyle powodzi, dziewięćdziesiąty siódmy, dwa tysiące dziesiąty i nic nie zrobili. Znaczy zrobili tylko za mało, no.
No nie, nie bardzo. No nie.